Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, prosto z nad rzeki Wisły. Dzisiaj krótki, wieczorny, spinningowy rekonesans. Mam ze sobą zestaw spinningowy z przynętą boleniową na jego końcu. Tutaj, gdzie jestem, w ostatnich dniach udało mi się wydłubać kilka bolków, dlatego postanowiłem, że dzisiaj zabieram Was ze sobą. Chwilę sobie połazimy, poczekamy, aż się ściemni i spróbujemy złowić jakiegoś bolenia. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. Miejsce, w którym się znajduję, to oczywiście, tak jak już wcześniej mówiłem, rzeka Wisła. Ostatnimi czasy mamy do czynienia z podniesionym stanem wody na rzece Wiśle, co bardzo sprzyja właśnie połowom boleni. Co prawda od kilku dni ta woda już powoli zaczyna opadać, więc w moim mniemaniu szanse są trochę mniejsze. Te poprzednie dni, które byłem, woda albo rosła, albo była naprawdę wysoka, dlatego no bardzo fajnie te bolenie było widać. Niemniej jednak cały czas jest na tyle wysoka, że jest szansa trafić jakiegoś bolka. Ostrogi do połowy jeszcze są zalane wodą. Szczyty ostróg, czyli te wszystkie kamienie, krzaki, krzewy, które gdzieś tutaj sobie tą ostrogę porastały, wszystko to tam z przodu jest teraz pozatapiane wodą. Tam gromadzi się ukleja, tam ta ukleja się chowa i tam też, miejmy nadzieję, będzie na nią czyhał boleń. No boleni już bardzo dawno nie było, chyba jeszcze na wędkarskiej tubie, tutaj na wędkarskiej przygodzie, z tego co kojarzę, chyba ani jednej takiej wyprawy nie było. Zobaczymy, co się zdarzy. Słonko już powoli ma się ku zachodowi, więc dużo czasu nie mamy. Chwilę oczywiście porzucam sobie, zanim to słonko zajdzie, a później jak ono już się będzie chowało za horyzont, tak było te ostatnie dni, że ten boleń jakby w ciągu dnia tutaj był nie za bardzo widoczny, a w momencie, kiedy to słonko schowało się za horyzont, wtedy dopiero było widać, gdzie ten boleń tak naprawdę jest. Było widać, że gdzieś tam wyskakuje ukleja, było widać gdzieś tam jakieś zawinięcia bolenia, czy wręcz no, takie typowe ataki boleniowe i wtedy już typowo na tak zwanego namierzonego można było te bolenie złowić. Także idziemy, zabieramy się do roboty. Tutaj mamy oczywiście taki standardzik, czyli <clears throat> warkocz ostrogi. Będziemy próbowali sprawdzić, czy gdzieś przy tym warkoczu, często tutaj przy samej ostrodze, w tym kąciku, zaraz przy warkoczu też lubi ustawić jakiś boleń.
Ale zdecydowanie wolę takie łowienie, gdzie te bolenie widać, takie trochę macanie, a średnio mnie bawi. Wolę, jak te bolenie się gdzieś tam pokazują, coś tam chlapnie od czasu do czasu, wtedy raz, że wiem, że on tam jest. No i zaczyna się prawdziwe polowanie. No niemniej jednak, jak ich też nie widać, a woda jest wyższa, to oczywiście nie oznacza to, że ich tutaj nie ma. Na Wiśle przy wodzie niskiej, tak jak były te niżówki, no w mojej ocenie ciężko jest tak dorwać bolenia z brzegu. Musi się naprawdę wydarzyć coś szczególnego. To jest duża rzeka, więc one najczęściej wtedy uciekają sobie gdzieś na środek rzeki, na łachy, na przykosy. Tam gromadzi się bardzo dużo drobnego białorybu. I czasami widać nawet gdzieś tam za przykosą z wieczora, jak tłucze ten boleń. I nie ma szans, żeby on podszedł po brzeg, bo najzwyczajniej w świecie pożywienie ma tam właśnie na środku rzeki. Filary mostów, no to też są takie klasyczne miejsca. A jak już się zdarzy, że jesteśmy wieczorem nad Wisłą przy Niżówce i wali boleń, to z reguły on wali po drugiej stronie. Z przynęt, no to tutaj wielkiego szału nie mam, cała masa woblerów różnej maści leży w domu nieuzbrojona. Średnio się przygotowałem, no bo bardzo rzadko na te bolenie chodzę. W pudełku oczywiście knajty, przynęty gumowe, bardzo je lubię, można je sobie dowolnie obciążyć główką jigową. Zależy, jak daleko chcemy posłać przynęty lub jak głęboko ją prowadzić. Pamiętacie pewnie jeszcze z wędkarskiej tuby, jakieś tam twisterki, to nie ma co tu pokazywać. Ukleja RH. Nigdy nic na to nie miałem, ale mówią, że skuteczne. Więc wierzę im na słowo. Woblerki, woblery Bartka Olkiewicza. Pewnie wielu z Was, którzy chodzą na bolenie, wiedzą. No, coś takiego. No i Hermesy, Gloga. Oczywiście te kotwice jak zwykle tutaj kontrowersyjne, no ale już powstrzymam się od komentarzy. Wersja ze sterem i wersja bez steru.
I było pierwsze pokazanie się bolenia. Parę metrów od warkocza w klatce, mniej więcej po środku między tą ostrogą, na której jestem, a tą następną. Także coś tutaj jest. Pytanie teraz, czy zechce nam brać. No niestety tam, gdzie się ryba pojawiła, to ja nie jestem w stanie dorzucić. Trzeba mieć nadzieję, że tu gdzieś krąży i że przetnę jej szlak. Zawsze jak nie możemy dorzucić wystarczająco daleko, jakbyśmy chcieli, to możemy sobie trochę pomóc, korzystając z sił natury. Jak tylko uda mi się to odplątać. O. Rzucam trochę bardziej w nurt i czekam, aż ten nurt mi ten wobler sprowadzi trochę niżej. W ten rejon, gdzie nie jestem w stanie dorzucić. O, siedzi. A nie będzie duży. Ale walno jak o, mały chlapak. Mały chlapak, a uderzy jak stary dziad. O, mały chlapaczek. Ale branie przednie. I do wody. O, to żebym się nie spierdzielił. Ładnie poszedł. No i mamy kolejną miejscówkę. Też bardzo fajna główka. Tu akurat przydałoby się, żeby ta woda była trochę wyższa. Ona się bardzo fajnie wtedy przez tą główkę przelewa. Ale i przy tej wodzie też jest szansa coś wytargać.
Słonko już nam się schowało generalnie, więc już taka by była pora, żeby one się zaczęły pokazywać, jeżeli mają się pokazywać. Tak było tutaj te dni ubiegłe. Fakt, że jeżeli chodzi o takie łowienie w środku dnia, no ja też za bardzo nie wiem, może one też miały okresy, gdzie tam się pokazywały. Ja po prostu w ciągu dnia nie bardzo mogłem przyjechać. Przyjeżdżałem już bliżej wieczora, gdzieś godzinę przed zachodem. No to godzinę przed zachodem nic tu się nie działo, dopiero na sam zachód i po zachodzie. A może i jakby przyjechał o 12, to by coś się zadziało i może by to bolenie też było widać. Nie mam pełnego obrazu, bo za rzadko nad Wisłą byłem. A jak wiadomo, żeby łowić skutecznie, regularnie, trzeba wiedzieć, co się na tej rzece dzieje, czyli trzeba po prostu jak najczęściej nad nią być. Innego wyjścia nie ma. Jak ta plecionka piłuje po tych przelotkach? To jest niemożliwością, żeby to nie było odczuwalne na końcu zestawu przy przynęcie. Ja do końca nie mam przekonania, czy to tych boleni nie płoszy. Albo no może nie tyle, że je płoszy, ale sprawia, że nasza przynęta jest dla nich jakaś taka dziwna, coś tam się z nią jakoś nie tak dzieje. I może nie tyle, co się płoszy, ale po prostu nie podejmuje ataku. Następnym razem już obiecuję sobie, że przygotuję żyłkę. I popróbuję na żyłkę. Zobaczę, czy efekty będą lepsze. No tutaj fakt, że te bolenie brały po zachodzie. Ja mam w ogóle wrażenie, że nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie. Może też wypowiedzą się jacyś boleniarze wprawieni. Ale te bolenie, które tutaj wychodzą po zachodzie słońca, mam wrażenie, że są trochę mniej ostrożne. Że w dzień, nawet jak gonią, to są bardziej podejrzliwe. W nocy czy wieczorem na zmierzch są trochę w jakimś takim chyba amoku. Takie mam coś wrażenie. Dlatego wtedy no nawet ta plecionka nie stanowi problemu. No ale może się mylę.
Czekam na opinię doświadczonych boleniarzy. Jak się taki wypowie, wezmę sobie jego uwagi do serca oczywiście. I spróbujemy wtedy nanieść poprawki i popróbujemy jeszcze raz. I tak do skutku. I tak, a do zachęcania. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą wędkarską przygodę. Po bardzo długim czasie nareszcie wyprawa boleniowa, co prawda bez rekordów, ale najważniejsze, że chociaż coś na końcu zestawu się uwiesiło. Robi się już ciemno, w zasadzie czas sandacza. Ja dzisiaj na sandacza jednak nie zostaję, dlatego pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko. Bądźcie z nami w kolejnych wędkarskich przygodach i oczywiście nie zapomnijcie zostawić pod filmem łapy w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia.